Jeżeli potrzebujesz protezy zębowej jak Jan Kowalski, masz do wyboru różne możliwości. Konwencjonalny, trwale osadzony most, wyjmowaną protezę lub protezę osadzoną na implantach. Pan Kowalski skonsultował się z swoim dentystą, doktorem Nowakiem, i uzyskał wyczerpujące wyjaśnienia dotyczące rozwiązania z użyciem implantów. Zalety takiego zaopatrzenia w porównaniu z konwencjonalną protetyką polegają między innymi na braku konieczności szlifowania zdrowych zębów, jak ma to miejsce w przypadku mocowania konwencjonalnych mostów, oraz braku konieczności wielokrotnego wyjmowania protezy z ust w celu jej czyszczenia. W przypadku zastosowania implantów proteza mocowana jest na sztucznym korzeniu osadzonym w szczęce, podobnie jak w przypadku prawdziwego zęba. Implanty te, implanty stomatologiczne, produkowane są przez firmę BEGO Implant Systems z tytanu. Z takiego samego materiału wytwarzane są na przykład endoprotezy stawu biodrowego. Materiał ten charakteryzuje się doskonałą biokompatybilnością oraz dużą stabilnością, jest wyjątkowo dobrze tolerowany przez organizm. I z uwagi na długą żywotność nadaje się dla prawie wszystkich pacjentów. Ponieważ każda szczęka jest inna, implanty dostępne są w różnych rozmiarach. Ponadto każdy implant powinien, jak nowy korzeń, wrosnąć w kość szczęki, tak więc kształt i struktura powierzchni implantu powinny być optymalnie dobrane. Po implantacji sztucznego korzenia podczas ambulatoryjnego zabiegu operacyjnego w znieczuleniu miejscowym implant zrasta się z kością w czasie od kilku tygodni do kilku miesięcy, w zależności od indywidualnej sytuacji kostnej. Na ten czas pan Kowalski może otrzymać prowizoryczną protezę zębową, która odtwarza estetyczny wygląd i ochrania wszczepione implanty przed naciskiem powstającym podczas żucia. Po całkowitym wygojeniu nastąpi dobranie ostatecznej protezy i jej mocowanie bezpośrednio na implantach lub z wykorzystaniem elementów pośrednich. Proteza może być wykonana z metalu, ceramiki lub tworzywa sztucznego. Oczywiście właściwa pielęgnacja i regularne badania kontrolne są warunkiem długiej żywotności implantu. Dokładnie tak samo, jak to się dzieje w przypadku naturalnych zębów. Koszty są zależne od sytuacji medycznej, możliwości technicznych i indywidualnych upodobań. Dla większości pacjentów jednak poprawa jakości życia jest głównym czynnikiem podjęcia decyzji o protezie osadzanej na implantach. Po przedyskutowaniu z doktorem Nowakiem wszystkich alternatywnych opcji, Jan Kowalski nabrał pewności, że najlepszym sposobem na uzupełnienie braków w uzębieniu przy uwzględnieniu jakości życia i kosztów są implanty Semador firmy BEGO Implant Systems. BEGO Implant Systems. Jakość i serwis. Made in Germany.